Siemanko wędkarze, pokazuję Wam, co dla Was przygotowaliśmy jako marka Great Fish w kooperacji z Dzejsiokiem. Kolorek, który będzie właśnie na białoryb, tak jak tutaj widzimy, w rozmiarze dwa i dziewięć centymetra. Taka trochę kukurydza, można powiedzieć, trochę żółty, trochę pomarańczowy, w zależności od oświetlenia. Tak on właśnie wygląda. Dzejsiok na ten kolor połowił ostatnio właśnie pięknych wzdręg, które udostępniał. Gra to świetnie, dobrze przetestowane na wodzie, nie tylko przez niego, ale przez wiele innych osób. Rzeczki, tak samo właśnie jeziorka, jakieś stawy. Na każdej wodzie ten kolor się sprawdza. Zrobimy go również w rozmiarze cztery i dziewięć centymetra w naszej standardowej G F jeden, żeby właśnie okonie również, czy klenie atakowały w ten rozmiar. G F dwa również w tym kolorze będzie. Jest to naprawdę kosa. Długo dopracowywaliśmy. W końcu Dzejsiokowi i nam się to podoba. Wprowadzamy to na rynek, więc również będzie to dostępne dla Was. Pokażę jeszcze w pojedynczej przynęcie. Ten kolorek tak fetuje w zależności od oświetlenia troszeczkę inaczej. Rybki bardzo lubią takie kolory, więc będzie to pięknie grało. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy lubicie takie przynęty, czy Wam działają. Piona.